Aby kampania społeczna zwróciła naszą uwagę, musi być kontrowersyjna, wyrazista i konkretna. I taka jest kampania Kończ bez strachu, zachęcająca do używania prezerwatyw. A zachęcają Dominika Gwit, znana między innymi z roli Zośki w serialu Przepis na życie, Alan Andersz i Filip Tłokiński. Z badań i raportów możemy dowiedzieć się, że około czterdzieści cztery procent młodych osób nigdy nie rozmawiało z rodzicami na temat seksualności, a aż dwadzieścia procent osób badanych nie ma osoby w rodzinie, z którą może porozmawiać na temat zabezpieczenia. Do tego pięćdziesiąt trzy procent ankietowanych, chłopców i dziewcząt, nie dostało w domu żadnych informacji na temat antykoncepcji. Młodzi nie potrafią ocenić, czy prezerwatywa została poprawnie założona i zazwyczaj martwią się po, albo wybierają stosunek przerywany. Kampania została skonstruowana tak, by dostosować się do kanałów komunikacyjnych, którymi porozumiewają się młodzi ludzie. Czasy broszurek i ulotek już dawno minęły, teraz inaczej trzeba zachęcać młodych do antykoncepcji i stosowania prezerwatyw. Tyle, że często wiedza z internetu, z portali społecznościowych, z forów nie jest do końca prawdziwa. Dlatego stworzono stronę kończ bez strachu kropka p l. I z tej strony można uzyskać rzetelne informacje na temat antykoncepcji, chorób i profilaktyki.
Kochasz życie?